We came to fight. Yeah, it's written all over the stars. We came to fight.
To filmy aftermovie z wydarzeń i festiwali często powodują, że nie możemy doczekać się ich kolejnych edycji. Ale co sprawia, że takie filmy dobrze się ogląda i jak je nagrać? Zebraliśmy naszą wiedzę i stworzyliśmy listę dziewięciu porad, jak przenieść filmy z wydarzeń, koncertów i festiwali na nowy, wyższy poziom. Pokażemy Wam, jak rozpocząć taki film i co na nim pokazać. Sprawdzimy, czy nagranie w zwolnionym tempie jest ważne i zobaczymy, jaki sprzęt będzie niezbędny. Zajmiemy się sprawami organizacyjnymi i tym, jak przygotować się do nagrań. A pod koniec pokażemy trzy kluczowe porady, które oddzielają spektakularny film od przeciętnego. Przejdźmy do punktu pierwszego. Zacznijcie od swojego najlepszego ujęcia. Fajerwerków, epickiego ujęcia na artystę czy dziewczynę. I nie twórzcie długiego wstępu. Nie warto trzymać widza w niepewności, tylko od razu pokazać mu coś, co go zaciekawi i pokaże, że warto obejrzeć film dalej. Przenieśmy go w sam środek akcji od samego początku. Z filmami z wydarzeń zazwyczaj celujemy w media społecznościowe, a tam mamy niezwykle mało czasu, by wzbudzić zainteresowanie. Jeśli nic nie wydarzy się w ciągu kilku pierwszych sekund, widz pominie film. Po zdobyciu uwagi musimy jeszcze sprawić, by obejrzał on go do końca. Warto utrzymać film w atrakcyjnej i krótkiej formie. Niech to będzie jedna czy półtorej minuty z mnóstwem różnych ujęć pokazujących wszystko to, co ma do zaoferowania dane wydarzenie. Aby to zrobić, warto przygotować listę ujęć do nagrania. Poszukajcie inspiracji oglądając filmy z innych wydarzeń i zobaczcie, co wygląda na nich świetnie. W trakcie dnia będzie oczywiście mnóstwo czasu, żeby wymyślać kadry na bieżąco, ale lepiej nie pominąć czegoś ważnego, co może się później przydać w montażu. Jeśli nagrywacie koncerty, pamiętajcie, żeby uchwycić każdego z artystów. Warto wejść na scenę na jedną, dwie piosenki. Zdążymy nagrać przez ten czas świetne ujęcia i nie będziemy rozpraszać artysty i widowni przez resztę występu. Zawsze warto nagrywać ujęcia w zwolnionym tempie. Wszystko wygląda lepiej, kiedy jest spowolnione. Warto użyć pięćdziesięciu, albo jeśli macie taką możliwość, nawet stu klatek na sekundę. Dzięki temu wydłużymy świetne momenty i będziemy mieli później wybór, czy puścić je w czasie rzeczywistym, by pokazać energię i dynamikę, czy spowolnić je i skupić się na emocjach danej chwili, wydłużając epickie momenty. Warto też zastanowić się, jaki sprzęt będzie nam potrzebny. Generalnie warto zabrać ze sobą tylko to, co jest niezbędne. Na krótkiej liście na pewno znajdą się aparat, gimbal, zapasowe baterie, karty pamięci, filtr N D i rejestrator dźwięku, który podłączymy w celu nagrania audio z imprezy. Podczas nagrywania wydarzeń trzeba też pamiętać o odpowiedniej organizacji. Przede wszystkim jeszcze na kilka dni przed imprezą warto dowiedzieć się, czy będzie do naszej dyspozycji jakieś bezpieczne miejsce, w którym będziemy mogli odłożyć nasze rzeczy. Jeśli nie, w następnym punkcie powiemy, co zrobić w takiej sytuacji.
Na teren wydarzenia przyjedźcie odpowiednio wcześniej i przejdźcie się po jego terenie, zanim zrobi się tam tłoczno. Sprawdźcie miejsca, w których będą występy i zobaczcie, którędy da się wejść na i przed scenę. Jest to też dobry czas na to, by podłączyć rejestrator dźwięku do konsoli, a także przywitać się z innymi osobami obsługującymi imprezę. Z tymi, którzy są najbardziej kluczowi z perspektywy filmu, czyli specjaliści od pirotechniki czy oświetleniowcy, warto pozostać w stałym kontakcie. Często zdarza się, że plan wystrzałów, fajerwerków czy pokazów świetlnych zmienia się płynnie w trakcie imprezy. Dobrze jest wiedzieć o tych zmianach, żeby niczego w trakcie nie przegapić. Wróćmy do tego, co zrobić z naszym sprzętem. Jeśli nie mamy gdzie go zostawić, musimy zaopatrzyć się w wygodny plecak i zabrać ze sobą jak najmniej, tylko niezbędnych rzeczy. Większość czasu będziemy w ruchu, dlatego ważne jest, żebyśmy mieli komfort i nie musieli nosić ciężkiego plecaka. Większość festiwali i imprez odbywa się latem, dlatego dodatkowo przygotujcie się na upalną pogodę. Weźcie ze sobą butelkę wody, krem z filtrem U V oraz dwie koszulki na zmianę. W tłumie nie trudno o to, by ktoś ubrudził nas hot dogiem czy piwem, a nie chcemy później paradować po scenie w brudnej koszulce. Warto zabezpieczyć się też na wypadek deszczu, zadbać o kurtkę przeciwdeszczową i osłonę na plecak oraz osłonę na aparat w postaci choćby zaimprowizowanej foliówki. Nie trzeba nosić tych rzeczy cały czas ze sobą. Mogą one leżeć w samochodzie, jednak pamiętajcie o nich, kiedy pogoda zacznie się zmieniać. Ludzie uwielbiają oglądać innych ludzi, pokazując emocje i to, jak się bawili, mamy większą szansę, że widz zapragnie poczuć to samo i kupi bilet na następne wydarzenie. Pokazujcie zabawę, uśmiechy, ale też łzy wzruszenia i radości podczas koncertów ulubionych artystów. Pokażcie jak najszersze spektrum emocji. Pozwoli to widzowi poczuć, że na wydarzeniu nie zabraknie czegoś dla niego i że będzie się tam świetnie bawił. Z poprzednim punktem wiąże się kolejny, prawdopodobnie najważniejszy ze wszystkich. Aby nagrać świetny film i pokazać niesamowite ujęcia i emocje, nie czekajcie biernie, aż one same się magicznie wydarzą. Często jest tak, że ludzie przestają robić to, co robią w momencie, gdy tylko zobaczą, że są nagrywani. Dlatego często lepiej jest wziąć sprawy w swoje ręce i samemu zaaranżować tę sytuację. Podczas wydarzenia będzie na to mnóstwo czasu. A oglądając finalny efekt zazwyczaj całkiem ciężko rozróżnić pozowane ujęcia od naturalnego. Dlatego proście ludzi o pozowanie i uśmiechy i nagrywajcie ustawiane sceny. My robimy to cały czas. Dużo łatwiej to zrobić, kiedy sami też wczujemy się w klimat imprezy. Bądźcie uśmiechnięci i entuzjastycznie nastawieni. Nikt nie będzie chciał zapozować czy zatańczyć do ujęcia, jeśli podejdzie do niego ktoś z ponurą miną. Ludzie przyszli się tu bawić i my też powinniśmy. Nagrywanie imprez to świetna praca, dlatego bawcie się i stwórzcie fantastyczny materiał. Ważnym etapem podczas tworzenia świetnego filmu jest też oczywiście jego montaż. Aby był on bardziej dynamiczny, warto dodać do niego efekty, takie jak przybliżenia czy trzęsienie się kamery. Pamiętajcie też o efektach dźwiękowych, takich jak okrzyki, wiwaty tłumu czy nawet fragmenty występów artystów. To, co jest jednak kluczowe, by stworzyć nadzwyczajny film z wydarzenia i ogromnie wpływa na jego odbiór, to dobór odpowiedniej muzyki. Jak to zrobić i jak wpływa ona na film, dowiesz się z tego materiału.